Słuchajcie tego. Takiego gównianego boiska to ja dawno nie widziałem. A nie jest czasem tak, że boisko jest dla każdego takie same? Taki cwaniak jest? He? Ale on ma rację. Wojtek, ty się ciesz w ogóle, żeśmy cię zarejestrowali. Chłopaki, ale zobaczcie, Jamal tam ledwo sam biegnie na jedenastkę.
Lamine Yamal przedryblował Chavariela.
I patrzcie, teraz się wywróci.
Lamine Yamal jest w polu karnym.
No ale ej, a nie mówiłem? Karny! A to nie było tak, że Jamal wsadził nogę w biegnącego obrońcę? Cicho, Wojtek, nie podpowiadaj sędziemu, bo zaraz kabaret się zacznie. Wideoweryfikacja! No masz, weź to jakoś odkręć, zanim to zacznie rozgrzebywać. Trener! Spokojna głowa, robota zrobiona. Słyszysz mnie? Pokaż mi powtórkę. Słyszę cię, ale sygnału nie ma. Cholera, nie ma łączności. Ja to zaraz naprawię. Puść to, puść to, bo zepsujesz. A przelewy dostaliście? Tak, tak. To karny.
Lamine Yamal!
Masz szczęście, Wojtek. Nie wiadomo, co by było, gdyby te ślepoty rzeczywiście użyły waru.